Dzień dobry kochani, jeździmy po sklepie z samego rana, robimy zakupy. Takie troszeczkę już większe zakupy. I jak widzicie, wchodzimy w sezon picia wody mineralnej, <clears throat> więc mamy i niegazowaną, i gazowaną. I tak sobie jeździmy po Lidlu. Później wszystko do samochodu i jeszcze do innego sklepu, także gonitwy będzie, co nieco będzie. Ja na przykład lubię Lidl. Danusia nie za bardzo lubi Lidl. Ja akurat lubię, fajnie się robi tutaj zakupy, ale najbardziej lubię Dino. Oj, Dino to jest dla mnie numer jeden. Byłem w ogóle mocno zdziwiony, że w Krakowie żeśmy nie znaleźli takich sklepów. Ciężko było z Biedronką, ciężko było z Dino, a zwłaszcza w samym centrum, tam gdzie żeśmy mieszkali, szukaliśmy na różne sposoby. Znaleźliśmy, ale to na Starowiślnej i to tak wiecie, daleko na Starowiślnej znaleźliśmy Biedronkę i to tak schowaną, tak no ciężko ją było znaleźć. A u nas nie ma problemu. Są, są Biedronki, nie? Nie ma żadnego problemu. Idziemy dalej, co? Na zakupy.
No już tak. Pomalutku kończymy Lidla i jeszcze pojedziemy do Dino, nie?
Prze- Kończymy Lidla i idziemy do, do Dino właśnie. Do naszego, do naszego Dino. Na razie. Idziemy jeszcze do Dino.
Jesteśmy pod Lidlem, właściwie już odjeżdżamy.
O, tak, właśnie odjeżdżamy. Po raz kolejny witamy.
Hello. No, zrobiliśmy zakupy drobne.
Tak.
Jeszcze właśnie do Dino musimy e, kupić sobie parę rzeczy.
Mhm.
Jeśli chodzi, kochani nasi, o, o zakupy takie świąteczne, to nie, nie przesadzamy, wiecie, nie kupujemy z nadmiarem, bo uważamy, że to jest bez sensu, to są tylko tak naprawdę dwa dni świąt, a, a potem tego żarcia, wiecie, yy, jest za dużo.
Nie.
No, nawet człowiek się obje już tymi, tymi rzeczami, potem to już tak nie smakuje i, i to potem tak ciężko, ciężko się tego pozbyć i czasami nawet gdzieś tam, nie wiem, yy, się wyrzuci po prostu niepotrzebnie.
O.
A my sobie jedziemy właśnie teraz do Dino.
O, pan zatrzymał, to ja skorzystam.
Coś tam jeszcze dokupimy. Oczywiście sałatki robimy dużo, bo u nas uwielbiają wszyscy, to znaczy my, rodzice, siostra będzie, no to wszyscy lubią sałatkę, więc naprawdę zrobimy jej sporo. Inne rzeczy, tak, tak bardziej, wiecie, z głową, żeby tam nie zostawało faktycznie szczególnie tego, tego mięsa.
Tak, ta sałatka. Mm.
A dzisiaj na obiad robimy sobie, yy, co robimy? Gulasz.
Gulasik będzie. A, i kaszę jeszcze musimy kupić.
No to mam wszystko na liście zapisane, także
No. A my prosto na Warszawę i tam.
akurat, na Warszawę akurat w przeciwnym kierunku.
<laughs> Uuu!
<laughs> Tutaj byś pojechał na Toruń bardziej.
Do, na Toruń, tak, na Toruń.
No.
No, pojedziemy i do Torunia.
No, pojedziemy.
Pojedziemy do Torunia. Kochani, cieszę się, mamy dobre humory, bo tak, napakowaliśmy zakupów, szybko się udało to zrobić. I druga sprawa, no piękny poranek. Lekki chłodzik jest i dużo słon...
Ale tak przyjemnie, bardzo przyjemnie.
Bardzo, bardzo, bardzo. A w sam raz na wycieczkę na przykład gdzieś się wyjechać i ten.
No.
A teraz mój umysł, wiesz, gdzie teraz krąży, tak coraz częściej, im bliżej wakacji?
No, gdzieś sobie pojedziemy może po świętach. No, no. No.
No oczywiście Gdynia.
Ale mi też dzisiaj, wiesz co, dzisiaj byliśmy, słuchajcie, w Lidlu.
Hmm.
Był asortyment taki e, ubraniowy, były koszulki męskie z takim znaczkiem kotwicy.
O,
No jedziemy, jedziemy. E, kotwicy, wiecie, od razu myśl jedna, kierunek Gdynia. E, także obydwoje tutaj myślimy o tej Gdyni i na pewno będziemy e, próbować w wakacje się tam wybrać.
dokładnie.
Co z naszych planów wyjdzie, no to oczywiście nie wiadomo. No tutaj mijaliśmy teraz, o już tylko kawałeczek było widać, kościół Kozala pod wezwaniem Michała Kozala, także to jest parafia nie nasza akurat, ale tutaj no czasami wiecie, jakieś tam msze za kogoś są, no to, to czasami człowiek też i tutaj bywa.
Jeszcze nie byłem w tym kościele.
Dobrze, widzimy się oczywiście później w domu. Cisza i spokój.
Tak. Cichutko, spokojnie. Golfik jest?
Jesteśmy akurat tutaj na wsi. Przyjechaliśmy do lasu. Tata chciał sobie trochę gałązek poucinać do wazonu, tak wiecie, na święta.
Tak. Tak, tata jest.
Jest. No, tam jest jakaś droga.
Tak, też golfik
Mm.
śmiga. A to nasz golfik.
No, nasz też jest tak. <laughs>
Jest golfik. Jest dobrze. Jest dobrze.
Wieje, ale jest tak dosyć fajnie dzisiaj, nie?
No.
Przyjemnie.
W ogóle nie ma takiego zimnego wiatru.
No to już taki inny jest, nie wiosenny.
No. Wiosenny wiatr, tak, ciepły.
Mhm.
Ciepły wiatr.
Mhm.
Ojej.
<laughs> Znów w samochodzie. Nie mamy, nie mamy, słuchaj, innego zajęcia, tylko jeździmy.
Znów w samochodzie. Tak, moja ukochana mi nie daje zbyt dużo czasu na wytchnienie. Nie, no żartuję.
Nudzi nam się, wiecie, jeździmy.
Tak, jeździmy dzisiaj, cały dzień jeździmy właściwie.
<laughs> Nie no, oczywiście cały czas coś, tak, coś akurat wyszło tak dzisiaj, że, że faktycznie jeździmy dużo.
No ty, tak wyszło. No.
Teraz akurat czekamy na Kingę.
Tak, na Kiniusia czekamy, bo wyjdzie ze szkoły, później będzie Kajusia
Kaję zgarniemy i do domu. Jeszcze wiecie co, przy okazji byłam odebrać wyniki badań krwi, bo wczoraj byłam na, na, na krwi zrobić sobie badanie.
i do domu.
Badania w sumie mam ok.
Jeżeli chodzi o, ogólnie o krew, to wiecie, te wszystkie dwadzieścia siedem parametrów, ale mam znów niskie żelazo i ferrytynę. Także to jest bardzo dużo ponad, e, poniżej normy. No więc będę musiała się udać do lekarza w najbliższych dniach, żeby mm, pani doktor przepisała mi mm, żelazo jakieś solidne takie. Także znów będę, y, będę musiała się najeść tabletek trochę. Y, ja tak mam od jakiegoś czasu.
No tak.
Y, Kinga też tak ma. Także walczymy z tym żelazem. Wiem, że nie jest łatwo uzupełnić żelazo. Nawet jeżeli się tam, wiecie, stosuje tabletki i, i, i spożywa odpowiednie produkty, to i tak to nie jest takie proste.
No nie.
Wiem, że tutaj Wicki też kiedyś pisały, że, że całe życie praktycznie z tym żelazem walczą. No.
Tak.
No ale dobra, będziemy próbować.
Ja mam, kochani, znowu tak, że mój organizm produkuje po, ponad normę.
<laughs>
Zwłaszcza przy R Z S-ie kiedyś pan profesor mi powiedział na oddziale, że e, mówił, u pana żelazo to powinno spadać na łeb na szyję. A ja mam ponad normę tego żelaza, no ale to nie wiedziałem, dopiero później mi mama powiedziała, że, że taki się już urodziłem, że, że po prostu i w ogóle hemoglobina bardzo wysoka, krew gęsta.
Mhm.
No.
No widzisz, także
Bo inne parametry, no wiadomo, że mam złe, ale żelazo to mam...
jeden ma za dużo, drugi ma za mało.
No, jakby się tak dało, to dotknąć cię czy jednym pocałunkiem, to bym ci przekazał.
Ojej. <laughs> No niestety. Tak się nie da.
No.
No, także czeka mnie wizyta u lekarza w najbliższych dniach.
No tak, w najbliższych dniach do lekarza i później żelazo. I w zastrzykach tak, ale wiesz, później to trzeba rozmasowywać takie miejsce, bo ja kiedyś też miałem zastrzyki, no i tak pupkę z kuli, że wiesz, ja sobie pielęgniarka mówiła, żeby te miejsca rozmasowywać, tak, a nie rozmasowałem i widziałaś, tak mam tutaj zapadnięte mięśnia.
Ależ skąd? Ja ci tam w życiu nie zaglądałam, <laughs> Tomek.
Nie?
As- <laughs> absolutnie.
A, to mi się może pomyliło z kimś innym.
<laughs> Ups.
<laughs> No dobra, koniec żartów, ale faktycznie trzeba tak robić.
No.
Trzeba tak robić.
A da, dałbyś radę na przykład mi robić zastrzyki?
Rozmasować. Nie. Mimo że ja się kuję dwa razy dziennie.
I patrz, jeszcze nie, <laughs> nie dokończyłam zdania. Nie.
Nie? Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, nie dałbyś rady? Nie?
Nie. To znaczy, mm, gdybyś potrzebowała insuliny, to bym ci dał.
No widzisz. No. Mhm.
Ale takie typowe, długie igły nie dam rady. Jakąś mam blokadę, już to kiedyś próbowałem robić innej osobie, nie robiłem, bo, bo nie dam rady, mam jakąś taką blokadę.
Mhm. No ja też jakoś chyba nie dałabym rady.
Jeszcze ta osoba mówi, normalnie, mówi, dźgaj, tak, wbij. Ja mówię, no tym bardziej nie będę dźgał. Bo wiecie, jak sobie robię insulinę, to niektórzy pacjenci, że tak powiem, dźgają się tak, buch, nie?
Mhm.
A ja tak nie robię, powolutku sobie cyk, wbijam i już.
Mhm.
No. I, i leci tam sobie w brzuszek, a, a niektórzy właśnie tak buch, a ja tak nie, nie wiem, źle mi się to kojarzy, taki mam, nie wiem, jakbym kogoś chciał zabić nożem, a to niestety <laughs> ja bym się chyba do tego nie nadał. Także, no nie, nie, nie lubię dźgać, tak, nie.
Mhm.
Zresztą sama widzę, jak z insuliny robię, no to przecież bardzo powolutku, cyk, Nie ten. Ale muszę zmienić miejsce, wiecie, bo kuję się w brzuch i na przykład teraz też z wami rozmawiam, trochę się spociłem w tym samochodzie, bo jest gorąco i już mnie piecze tam, tylko wiesz, nie, nie lubię się tak użalać z byle powodu.
Mhm. Mhm.
Ale muszę sobie zmienić miejsce i, i może ciebie poproszę, to byś mi robiła tutaj w ramię, bo ja ten pen jest długi.
Mhm.
Bo już mam tak skute, wiecie, brzuch, że kurczę, żółte i tam jest wzrost na wzroście. Już mam takie, no. Albo w ramię, a pielęgniarka mówiła, że w biodro też można. A w biodro to już sobie sam, a może sobie w biodro będę robił.
No zobaczymy.
No. Na razie tylko w brzuch, ale tak, kochani, ogólnie to wam życzymy zdrowia, żebyście nie robili gdzie jest dobrze, gdzie się fajnie wbija, żebyście wszyscy, którzy nas oglądają, żebyście nie chorowali po prostu.
Tak.
O, idą dzieci.
Idą dzieci.
Młodzież, znaczy się, młodzież, młodzież.
No tak, bo to już li-, młodzież licealna.
Niedługo maturzyści. Młodzież licealna. O, każdy ze szlugiem.
No.
Nie no, żartuję.
Nie.
Nie, nie, nie idę tu. Są takie, że, że, że widzę, że chmurki puszczają, ale to niedawno czasy, że się stało za szkołą i...
Tak.
Nie.
No zależy, myślę, że też się i tacy znajdą.
Stoją, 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 widziałem. Tylko nie tutaj, tylko tam dalej. W tym technikum, tam, tam za parkiem.
Tak? A. Mhm, mhm.
To tam to już jest siwo.
No.
No. Także tak dzisiaj, kochani, ganiamy, ganiamy, ale wypieków aż dostałem. Chyba się zmęczyłem.
Bo jest, y, zmęczyłeś się tym prowadzeniem.
No.
<laughs> Nie, w samochodzie jest dosyć duszno, chociaż sobie otworzyliśmy drzwi i okno i jest przewiew, bo jest fajny wiaterek dzisiaj.
Zmęczyłem się prowadzeniem. No tak, tak. Hmm.
No i zaraz
Nie, ale takie zmęczenie czuję trochę, powiem ci.
czujesz? No ja ogólnie taka jestem.
Mhm. No przez, przez żelazo.
Często, właśnie wiecie co, tak, przez żelazo. Takie chroniczne zmęczenie u mnie jest, wiecie? Główny, główny taki mm, objaw tej braku tego żelaza.
No. A ja zawsze mam takie wypieki tutaj, to już wiem, że jakiś, jakieś zmęczenie jest.
Mm.
A bo jeszcze i w pracy byliśmy, i na mieście dużo załatwiania, zakupy większe, jazda jeszcze z tatą, tak jak widzieliście tam na nagraniu. Zawieźć tatę tam do jego lasu, no i, i, te, i teraz żeśmy ile posiedzieli? Z godzinkę, ale to też trochę sprzątania, ty zmywałaś, wiecie, cały czas mamy tak jakoś to nasze życie wygląda, że cały czas się coś robi.
Tak. No i na obiadek gulasz. Już nie mogę się doczekać, jak wrócimy.
Och, kurde, nawet mi nie mów o gulaszu, no.
Ty zjesz z kaszą, ja zjem z ziemniakiem.
No. O, pan kopertę ładnie robi.
No.
Pięknie.
<laughs> No dobrze, kochani, zobaczymy się w domu.
I trzeba powiedzieć, uff, wreszcie w domu. Wreszcie w domu. Chyba dzisiaj nigdzie nie jedziemy już, co?
<laughs> Nie, już starczy.
Już starczy jazdy. Schowałem samochód, wiecie, wiadomo, że to nie jest żaden problem, nie? Ale wiecie, jak to jest. Jak się już chowa samochód, to człowiek się psychicznie przygotowywuje, że no już dobra, na dziś wystarczy, teraz trochę w domu, później pójdę do pracy, pójdę, nie pojadę.
No a tu się okazuje co innego, no i trzeba było pojechać. Chociaż fajnie się tam stało, bo mm, ja lubię otwarte przestrzenie i bardzo lubię las. Nic mnie tak nigdy nie wyciszało jak las. Fajna okolica tam była, podobało mi się. Tata chyba też zadowolony, narwał sobie gałązek z własnego lasu i, i zadowolony. Ale nie wiem, czy widzieliście, a raczej chyba żeście nie widzieli, jak ten las jest gęsto sadzony. Ja byłem pod wrażeniem. Drzewko przy drzewku, iglaczek przy iglaczku, że właściwie, no teraz jest godzina za piętnaście piąta, jeszcze jest jasno, ale jak będzie się robiła taka szarówka, to tam już jest ciemno. Taka gęstwina, że szok.
Możesz napisz Kościół Ewangelicko-Augsburski.
Ale Danusia powiedziała mi, lepiej stamtąd wyjść z tych krzaczorów, bo są kre- kleszcze. No i wiecie, później wiadomo, trzeba się sprawdzić z takiego, przypominamy wam o tym. Wiem, że wiecie, ale wam po prostu tak przypominamy, nie, Danusiu? Że po przyjściu z takich właśnie pól, lasów, jak gdzieś chodzicie sobie, spacerujecie, czy nawet jesteście w parku, nawet na krakowskich plantach, to lepiej się dobrze oglądnąć. Tak, bo gdzieś tam może być kleszczyk, nie wiecie o tym i, i on sobie tam powędruje, gdzie nie potrzeba. <laughs> To mnie, jest tu taka jedna urocza osoba o, o fajnym uśmiechu, fajnych oczkach i mnie rozśmiesza.
Ciekawe, o kim ty tam myślisz właśnie.
Właśnie, ciekawe. No. Także dzionek nam się jeszcze nie skończył. Jeszcze pójdę do pracy. Danusia chyba pójdzie też ze mną.
Tak, przejdziemy się.
Była u nas mama, posiedzieliśmy chwileczkę, pogadaliśmy, ale to była taka krótka chwilka. Obiad, kochani, chciałem wam powiedzieć, że a propos obiadu, najcudowniejszy dla mnie oczywiście obiad, czyli mm, sosik, kasza i mięsko.
Kasia? Mhm.
I szyneczka. Kroiłem chętnie, wczoraj Danusia powiedziała, co, chcesz pokroić szynkę na obiad? Marzyłeś o tym? Ja mówię, no pewno, że marzyłem. Bo wiecie, to jest pyszne, no ja po prostu lepiej mi smakuje. Pokroiłem i teraz żeśmy sobie zrobili i, i, i z kaszą taki sosik. Gulasik przepyszniutki, przepyszniutki.
O, ja też bardzo lubię właśnie.
Mógłbym jeść. No.
Jeden z moich ulubionych obiadów.
Jeden z moich ulubionych. Drugim moim ulubionym obiadem jest rosół oczywiście. Danusia świetnie, świetnie rosół robi, mnie bardzo smakuje. Nie, właściwie nigdy nic nie dodawałem. Nie, był, był taki okres czasu, że dodawałem Maggi. Był.
Mhm. No.
No, ale to rzadko się zdarzało. Naj, naj...
Jaki wiatr, zobacz, się zerwał, nie?
No, no bo może być burza, no.
Dzisiaj w ogóle był, ale teraz jakoś tak mocniej.
Pierwsza wiosenna burza, zapowiadają właśnie. Wszystko się pięknie zieleni, jak widzicie, bardzo to jest fajne. Iść poszukać sobie wiosny, jak ja to zawsze mówiłem, zrobić sobie jakieś fajne fotki. Myśmy dzisiaj byli w lesie.
Było fajnie. Ale tam koło szkoły gdzieśmy stali, to też już bardzo, bardzo zielono. I u nas na ogrodzie muszę wam kiedyś pokazać, jaka ładna trawka rośnie. Ale ta trawka oznacza, że trzeba będzie niedługo wyciągnąć kosiary
No, niestety.
i jechać, no jechać, kurczę. Skończyło się to dobre, że, że była zima, nie trzeba było tam nic właściwie robić. A teraz no, zacznie się. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba i... Chociaż dawniej tak ludzie nie kosili, nie? Danusiu, pamiętasz? Nawet jak żeśmy byli w Krakowie, ja do mojego taty mówiłem, przy domach były, były tra- czy ogród był, czy, czy po prostu trawa była, podwórko było, na którym nie było kostki dawniej żadnej, po prostu trawa rosła. To wcale tak nie było przycinane tam. Od czasu, pamiętam, do czasu dziadek y, y, kosą kosił. No. I chodził na koniczynkę, bo miał króliki. Króliki, nutrie, świnki. No, takie gospodarki. Gołębie i kury. Myśmy mieli kury i gołębie. I mój tata do dziś ma gołębie. Ale mówi, że zlikwiduje już. Że będzie sprzedawał, że będzie miał coraz mniej, bo już nie ma siły. No wiecie, osiemdziesiąt dwa lata, no to, no to nie ma się co dziwić, nie?
Mhm.
Ale jeszcze jeździ. Działeczkę ma fajną. Jak pojedziemy następnym razem, to pojedziemy na działkę jeszcze. I na kopiec.
No, na pewno.
Jeszcze jest dużo miejsc, wiecie, w Krakowie, których myśmy nie byli oczywiście, bo się nie da. Po pierwsze, że tam, gdzie można, kochani, gdzie można było, ja jeszcze wrócę na chwileczkę do tego tematu naszego ukochanego Krakowa, że, bo tam były pewne propozycje innych ludzi, gdzie, gdzie tam można by było jeszcze iść. Jest tak dużo miejsc, że te, które można zwiedzić, wiecie, chodzi mi o to, że można zwiedzić po prostu, nie płacąc za to, no to tośmy byli. W kilku miejscach takich, żeśmy byli, a mm, wszystkie inne miejsca, gdzie trzeba płacić, no nawet, nawet gdyby nie trzeba było płacić, no ale wiecie, człowiek jest zmęczony, tu trzeba gdzieś zejść na obiad, odpocząć, coś się napić, no ale najczęściej wszędzie się gdzie chodziło, czy nawet na Wawel, czy, czy na Kopiec, czy, czy byśmy chcieli Barbakan zwiedzić, chociaż akurat tam w tych dniach było zamknięte do, dla zwiedzających. No to wiadomo, że to wiecie, no to jest kasa, to jest po prostu, za tym idzie pieniądz, chociaż myśmy wykorzystali na maksa, kurczę, wiecie, po piętnaście tysięcy kroków wybił, wybił um, smartwatchek, także było dużo, dużo chodzenia. Później pamiętam na Wawelu, to ja już tam, gdzie Danusia dla was nagrywała na tym, na tym podworcu takim dużym, to mnie tam już nie było, ja sobie siadłem i Kinia też, bo nas bardzo bolały nogi. To tylko dwie twardzielki były, Danusia i Kaja, co tam jeszcze poszły sobie ponakręcać trochę. Ja już nie mogłem, po prostu nie dałem rady, musiałem usiąść, bo to by się mijało z celem, gdybym ja z takim bólem chodził dalej na... No bo by mnie to nie cieszyło. Także jeszcze, jeszcze wrócimy do Krakowa na pewno i na pewno jeszcze zwiedzimy zupełnie inne miejsca, a chodzić jest gdzie. Nie, Danusiu?
No. Jakby była pogoda, gdyby była lepsza pogoda, no to, no to wtedy, wtedy już na bardzo wiatr wiał. Przy, przy wyjeździe, jak żeśmy już mieli wyjeżdżać, opuszczać Kraków, to nam przeszkodził wiatr, bośmy się wybierali na kopiec. Ja na kopcu Kościuszki nie byłem, ojejku, za trzydzieści lat. No, także na pewno się dużo zmieniło, dużo na lepsze, ale to się zobaczy. Kochani, dobrego Wam życzymy popołudnia, dobrego odpoczynku oczywiście po całym dniu. Mam nadzieję, że się wszyscy w miarę dobrze czujecie. Ci, którzy chorują, to też o nich pamiętamy i życzymy Wam wytrwałości przede wszystkim, takiej wewnętrznej siły, bo to jest bardzo istotne, jak się choruje przewlekle, żeby tutaj było mocno i żebyście się uśmiechnęli, jak to oglądacie. Że o Was pamiętamy. Pamiętamy o wszystkich naszych widzach, którzy zawsze przychodzą, zawsze coś napiszecie, czy prywatnie w mailach odpisujemy, nie ma, nie ma problemu. Czasami jak nie odpiszemy w jeden dzień, to na pewno na drugi dzień odpiszemy. Nie Danusiu, sprawdzamy pocztę, patrzymy, jak ktoś coś pisze, to my też odpisujemy. A teraz tak, będziemy odpoczywać, nie?
Mhm.
Ja jeszcze pójdę, ym, jeszcze pójdę do z sąsiadem pogadać, bo się umówiłem.
Mhm.
Więc chwilę posiedzę z sąsiadem, pogadam. Bardzo miły sąsiad, bardzo serdeczny człowiek. No i później trzeba uciekać. Pójdziemy z Danusią do pracy. No i stały element naszego codziennego życia, czyli po południu mamy luzik wreszcie zasłużony i o godzinie dziesiątej będzie mnie brało spanko. Bo mnie też bierze spanko. Mimo że mam dobre żelazo. To też mnie tak po prostu... Na przykład nieraz mam takie momenty, że wiecie, nie wiem, czy to jest zmęczenie, czy jakieś znużenie, no nie wiem, nie wiem jak to nazwać, że na przykład mam takie momenty w ciągu dnia. Nie? Że tutaj oglądam, nieraz patrzysz, ja tam sobie coś, wiecie, Danusia coś robi w kuchni, ja sobie siedzę tam na sofie, oglądam coś, czy jakąś recenzyjkę sobie chcę, jakiegoś sprzętu oglądnąć i tak mi leci główka. <laughs>
No, tak jest czasami, nie?
Nie wiem dlaczego. Dobrego, fajnego popołudnia. Kończymy, kochani. I widzimy się oczywiście jutro. Zaczynamy znowu kolejny dzień. Znowu to samo, wszystko w koło się toczy. Chociaż nie krytykuję, bo mi kiedyś Gabrysia powiedziała, mówi, bo ja mówię, że ta codzienność jest monotonia. Mówi, pamiętaj, dobrze mieć nawet taką monotonię. Nie można mieć, bo można mieć jeszcze gorzej, bez tej monotonii. I tu miała rację. Także nie narzekam. Życie kołem się toczy i, i tak już zostanie. Do zobaczenia, do jutra. Cześć, kochani. Pozdrawiamy serdecznie.